O przeszczepianiu włosów, to teraz powiemy o opadających powiekach. Taki temat w pytaniu na śniadanie teraz.
Tak, jak sobie radzić z opadającymi powiekami? Już teraz porozmawiamy o tym z Olgą Szemlej, pionierką jogi twarzy w Polsce, i Adamem Piekutem, kosmetologiem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Z tego, co ja wiem, to stosuje się mrożone ogórki, czy w ogóle chłodne ogórki na, na oczy. To taki utarty chyba sposób, a rzeczywiście skuteczny?
Bardzo skuteczny, no bo ogórki zawierają w swoim soku coś takiego, co obkurcza nam naczynia krwionośne i odprowadza nam limfę. Czyli to obrzęki, bo tak naprawdę to musimy wiedzieć, że obrzęki, często obrzęki powodują rozciągnięcie tej skóry wokoło oczu, ale czasem mogą też wystąpić obrzęki z niedowodnienia, czyli za mało pijemy i podtrzymujemy, zatrzymujemy w swoim organizmie wodę, więc ogórek, jeżeli się będziemy dobrze nawadniać i stosować chłodny dodatkowo ogórek, obkurczy nam naczynia krwionośne i będzie zapobiegał po prostu rozciąganiu się tej górnej powieki.
A to jest mrożony.
Czyli kładzie się po prostu na zamkniętą powiekę, tak?
Tak. No zamkniętą ciężko byłoby na otwartą, ale zobaczcie,
No otwartą nie zakładaj.
Można obok.
jakie to jest, jakie to jest takie relaksujące.
Ja mam makijaż, więc sobie spróbuję na rękę.
Trochę do tyłu, a ja mam okulary, ale <laughs> wiemy, wiemy jak to.
<laughs>
Chcesz kawałek ogórka? Ale nie, tu nie masz obrzęku.
Chętnie, chociaż my zaraz przejdziemy do masażu.
Do jedzenia.
Ja jestem wielbicielką, rzeczywiście dziękuję. Masaże na zimno, lodem, ogórkiem, przykładania.
Ale to jest naprawdę zimne i troszeczkę nawet boli.
Bardzo, bardzo jestem za.
Trochę boli, ale wiesz co, można poczekać parę minut, żeby to się ociepliło, bo to jest, ogórek składa się głównie z wody, więc jeżeli za długo będzie w lodówce albo w zamrażarce, no to złapie tą temperaturę.
Ale
Ale my mamy trzydzieści sześć i sześć, a teraz trochę więcej. <laughs> To
rozgrzejemy okiem
Nie no, teraz
szybko,
ołówek.
gorączka.
Tak.
to szybciej,
Ja czuję tego ogórka w
Tak.
szybciej się ociepli.
łokciu, naprawdę. No.
Natomiast, żeby tak naprawdę realnie podnieść powiekę, no to musimy też zrobić coś. Mamy naprawdę bonus od natury, bo mamy aż dwa mięśnie po każdej stronie, które unoszą łuk brwiowy i unoszą górną powiekę. Mięsień to mięsień. Mięsień się ćwiczy i naprawdę korekty tutaj tych opadających powiek są akurat w przypadku jogi twarzy dosyć spektakularne.
Dobrze, to proszę pokazać, gdzie, jak masujemy.
Więc możemy pokazać.
Tak, tak, żeby to wszystko działało.
Możemy pokazać.
Mhm.
Pierwsze ćwiczenie polega na tym, przykrywamy sobie czółko, żeby ono się tutaj nie marszczyło przy tych ruchach i próbujemy po prostu właśnie się zdziwić, tak jak robiłeś, ale troszkę wyższa szkoła jazdy, bardziej się skupiamy na zewnętrznych kącikach brwi. Nie wiem, tutaj ja wiem, że przykrywam, ale ja się staram działać, jakby tutaj rozsuwać brwi i unosić dokładnie, bo to tu zwykle opada. I teraz, jeśli czuję, że mam asymetrię, to skupiam, albo wiem, widzę na zdjęciach, skupiam się na tej słabszej stronie i pracuję z nią piętnaście razy takich uniesień rano i wieczorem.
Ale mrugam przy tym, czy, czy, czy nie?
Nie, unosimy tę brew, unosimy tutaj czołem, mięśniami pracujemy.
A tylko czoło. Mhm.
D- zdjęcie, po dwóch tygodniach znowu zdjęcie. No brawo, widać, że są mięśnie, widać, że są mięśnie. Kolejne ćwiczenie, które jest taką totalną gwiazdą, e, palce tuż pod brwiami. I widać, jakby były na brwiach, ale one tak naprawdę są pod. I teraz ja nie robię czegoś takiego, bo szkoda skóry na czole, ale troszeczkę rozsuwam skórę i powieki i podtrzymuję. I teraz robię taki ruch, jakbym chciała mocno zmrużyć oczy i nacisnąć brwiami na palce.
A nie rozciągnie się wtedy powieka?
Absolutnie nie. Wytrzymuję dwadzieścia sekund.
Czyli siłujemy się tak z palcami. Mhm.
Odpuszczam i czasem od razu widać, że góry.
Ojej, ja muszę sobie tak zrobić, bo od razu zobaczyłam efekt.
Czyli nie wbijamy sobie pazurków, tylko opuszkami tuż pod brwiami, nie nad brwiami. Przytrzymujemy, rozsuwamy, żeby się lwia zmarszczka nie robiła i jakbyśmy chcieli nacisnąć brwiami na te palce, a palce się nie dają. I to są...
Pan Adam nie musi.
<laughs> Nie, dobrze.
Bo też trzeba powiedzieć, wszystko jest dla ludzi.
Ale jak będziemy samochód prowadzić? <laughs> Nie żartuję, to w domu.
Dokładnie.
To na czerwonym trochę.
Niczego nie atakujemy, ale też nadmiar botoksu może nam tutaj powodować obniżanie brwi, także wszystko
Nie zgadzam się. Dobrze zrobiony botoks nie
To?
dobrze.
obniży, tylko podniesie i taki efekt będzie około sześciu miesięcy.
Okej.
Aha, a herbatka na co?
Herbatka ze względu na to, że czarna herbatka flawonoidy zawiera, ona i garbniki, będzie nam zabierała obrzęki, będzie nam doskonale łagodziła stany mm, podrażnienia i uszlachetniała tą skórę. Ona będzie po prostu jeszcze jak schłodzona, nie ciepła, albo okłady z takiej czarnej lub zielonej
Te
Czyli nie z
herbaty.
szczury po herbacie też się przydają?
wrzątku.
Bardzo! I one też są schłodzone, zobaczcie, i one są tak już delikatnie, bo temperaturę nabrały.
A to też z lodówki. Mhm.
Przeciwutleniacze zawarte w herbacie będą rozjaśniały nam cienie pod oczami, będą skupiały, żeby ten kolagen i żeby te wszystkie składniki, które naturalnie się regenerują w oczach, miały mocniejsze działanie. Czyli wspomagamy procesy naturalne odprowadzenia wody, rozjaśnienia, pozbycia się y, obrzęków i naprawy trochę skóry. A też jeszcze pamiętajmy, że ta skóra jest bardzo cienka, ona nie zawiera gruczołów potowych, a praktycznie jest tam kilka gruczołów łojotokowych, więc ona się nie natłuszcza sama. Więc potrzebujemy fajnych kosmetyków, które będą działały nie tylko regenerująco i odżywczo, ale liftingująco i zostawiały taki filtr na tej górnej powiece, gdzie nie będzie, prze, nie będzie dochodziło do przesuszenia.
Mhm.
I tutaj...
A to ciekawe jest, bo z herbatą jest tak e, zupełnie inaczej niż myślałam, bo wydawało mi się, że będzie farbować i raczej będzie powodować cienie, a nie niwelować.
Że wysuszy. Nie, nie, nie,
Ale to człowiek
Nie, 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 nie.
nie.
całe życie się uczy.
Herbata, herbata na obrzęki, herbata na rozciągniętą skórę na powiekach, szczególnie rano, jest bardzo, bardzo polecana i to jest taki bardzo tani sposób i taki bardzo zdrowy i też ekologiczny. Możemy oczywiście sięgać po substancje kupujące.
No i przyjemne, można sobie zrobić herbatę, napić się herbaty, zrobić sobie okłady, do tego jeszcze zrobić masaż karku.
No właśnie, bo jak tutaj nałożymy dobre serum, Już po tej herbatce to dobre serum, o którym mówisz, to super jest je wmasować.
Część ogórka zjeść.
I teraz jak to można zrobić? Nie mamy akcesoriów, używamy dłoni i sięgamy.
Tu jest serum, można <laughs> spróbować.
I zobaczcie, robimy takie, tutaj można lekko przytrzymać sobie czółko, robimy takie podbieranie.
O nie, Kasia,
O.
Fajne, co?
Kasia nie, nie pozwoli. Kasia, która dbała o makijaż mój dzisiejszy, jakby zobaczyła.
Ja wiem. I robimy takie podbieranie, przybieramy paluszkami i podbieramy. Też bardzo fajny efekt. Drugi, obcęgi i masujemy. Właśnie na to fajne serum, <laughs> tak? Coś takiego. Jeśli ktoś naprawdę chce tak mocniej zadziałać, ja zawsze powtarzam, groźnie wygląda, działa świetnie. Będzie widać, że ja naprawdę masuję, nie oszukuję, a nic się strasznego nie dzieje.
Boli?
Ja uważam, że to jest przyjemne, ale może to są jakieś moje już, wiecie, przyzwyczajenia, skrzywienia.
Bo tam są igiełki, igiełki. Mhm.
<laughs> Głasza. Łapie łuk brwiowy i cudownie masuje. No i nasze kultowe jeżyki. One tutaj zrobią akupresurę, pobudzą, pobudzą, o jak ci pięknie pasują do koszulki, pobudzą drenaż limfatyczny, czyli to wszystko plus to. I zobaczcie, i masujemy. Przepraszam, Kasiu, <laughs> ale to w dobrej sprawie.
Pięknie.
Jednak mogłam sobie ten masaż zrobić, bo masz <laughs> makijaż bezbłędny. Zaraz będę nadrabiać. Dziękujemy wam bardzo.
Dziękujemy. Tymi sposobami można uniknąć albo przynajmniej przedłużyć sobie termin e, zabiegu.
Mm-hmm. Dziękujemy bardzo. Olga Szemlej i Adam Piekut to goście Pytania na śniadanie. Będziemy dbać o powieki.
Dziękujemy.